No, czy jestem podróżnikiem? Nie.
Czy jest pan podróżnikiem? Czemu nie jest pan podróżnikiem? A kim pan jest?
Przepraszam, przepraszam, kolega
Co pan robi w życiu?
Nic.
Kolega spadł z wysokości.
Aha, czyli jest pan bejem, tak?
Tak.
Boli mnie
Szlałem się po ulicach.
To jest pijok.
Super zabawa.
Nie jestem pijokiem.
Gonił moją mamę z butelką.
Ty to się nie odzywa.
Nie jestem pijokiem.
Mojego ojca.
Ja też piję.
A wiesz, czemu nie jestem pijokiem?
Zostawcie mojego ojca.
Bo 8 lat przesiedziałem w lesie.
Weź mnie podnieś, bo mnie podnieś mnie no.
No i dobrze.
Pędziłem własny bimber, sprzedając
To się stało.
Kostkę do...
dla cyganów, którzy płynęli rzeką.
Zamknięta kostka?
W koszuli chcesz plaster, tak?
Dobrze.
Tak.
To ja pana wezmę do środka.
Przez co wbiłem fortunę
Nie. Ja chcę Ja chcę tu i szybko no.
No muszę.
w gotówce kambodżańskiej oraz ruskiej.
Ja, nie no, ja chcę
Dobry. Dokąd pan jedzie? Pan już taki cichy jest. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pana, dzień dobry. Czy by zechciał pan... O nie.
Pierdol się, frajerze. Pierdol się.
Ła. No, pardon, pardon. Ja sobie znajdę inną drogę, żeby dojechać do szpitala. Policjant.
O, przepraszam.
No.
Przepraszam.
Tutaj ten pan został postrzelony.
Policjant.
Strzelanie kolejne.
Tak, chyba tej zero.
Policjant.
Słucham.
Puśćcie pan medyk.
Cóż tu panu się stało?
Medyk,
A, dobra.
Policjant.
Ten pan. Pomóż mu pan.
Jak się pan kwalifikuje?
Proszę?
Jak się pan kwalifikuje? Zaimki.
Młodszy aspirant policji Bartolomenko.
Mi chodzi bardziej o zaimki.
Ja jestem ona ono.
No to widzi pan, jestem kółka. Brak pojazdów.
Dziękuję.
Nie ma za co. W ogóle czemu my się patrzymy w powietrze?
Przecież miało być zdjęcie.
Kurde, nie
A nie widzę, że ktoś robi zdjęcie.
A zrobiłem. Kolega tam na kamerach robił, na kamerach tam.
To filmik znaczy.
A wyda pan, no filmik, żebym miał, a zrobi pan taki fajny dźwięk?
Jaki dźwięk?
Taki.
Że dźwięk.
O kurde.
Wróżę, że za chwilę zaczną was boleć uszy.
Ała.
Nie ma go.
Ja ci quita, to się od razu mówię.
Co się stało?
Nie interesuj się.
Zabrać na medyka?
Słucham?
A nie, i mesu nie ma. Dobra. Zostałem na drodze, miłego życia. Miłej drogi. Agresywni ludzie są. Muszę znaleźć autobus.
Po co tą ciężarówkę?
A czemu?
Zostaw to.
A to ty, Menel, dobra, nie, zostaw Menela.
Kto to? A Menel!
To Menel. Nie, my szukamy
Menel, ty to nie masz w ogóle gustu, ale ci pomogę.
Dzięki.
Menel, ty to nie masz gustu do sportowych aut. <laughs>
Bro is mewing. Ale hello i tak się nawdychałeś. Nie wiem, ty zamiast powietrza to chyba hel wdychasz po prostu.
Ja zapomniałem, że to skończyłem. <laughs>
W końcu ci zeszło to.
No, hel szczerze.
Nie wiem,
Mamy zwalone z helem, to se...
ja zamiast O2 to wdycham CO2.
Można
I wydycham H2O.
<laughs>
Ktoś biegnie. Dwóch biegnie. Jednak nie biegnie. Idą, biegną. Biegną. Auto podjechało. Stoi. Auto podjechało do tego, co stoi. Ktoś wyszedł. Jeden biegnie. Drugi se chodzi. Jeden stoi. Drugi stoi. Obaj stoją. Obaj chodzą. Obaj stoją znowu. Obaj chodzą. Obaj chodzą.
Stoją. I jeden idzie. Drugi, jeden idzie. Wyciągnęli auto. Jeden biegnie.
Skibidi.
Wsiada do samochodu. Auto jedzie. Auto odjechało. Auto skręciło w lewo.